Hejka moje kochane misiaki, z tej strony Hadesia, a w dzisiejszym materiale opowiem wam wszystko, co musicie wiedzieć na temat nowego sezonu. Przygotujcie się na rozdział piąty, sezon czwarty, Absolutny Doom i zostań legendą Marvela. Zostań bohaterem, który obroni wyspę przed doktorem Doomem i jego siłami lub stanie u jego boku. Jak większość z was już widziało cały zwiastun sezonu czwartego, to każdy wie, jak będzie prezentował się karnecik bojowy, ale załączam wam jeszcze tutaj zdjątko i pamiętajcie o kodzie Diablica w sklepie Fortnite. Moim zdaniem jest on naprawdę czadowy, bo sami spójrzcie na bananka jako Wolverina, Mega Sigma, nic dodać, nic ująć. Oprócz naszego karnetu dodane zostaną nowe lokacje, które dają naprawdę mroczny klimat w tym sezonie. Hypex potwierdził, że na wyspę powróci pociąg oraz Scar i prawdopodobnie helikoptery. Nowe przedmioty, które zobaczymy na mapie: nowa broń Absolutny Doom, podwójny pistolet maszynowy, pazury Shuri, arsenał mechaniki wojennej, rękawice i buty Ironmana, tarcza Kapitana Ameryki i rękawice Doktora Dooma. Wszystkie skórki, które trafią do Fortnite dzięki kolaboracji z Disneyem oraz kolaboracji ze Star Warsem. Więcej wycieków już Wam nie daję, żebyście mieli trochę frajdy, ale możecie zawsze zadać mi pytania w komentarzu. Szybko na pewno na nie odpowiem i co, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia na mapie. Cześć!